Dzień dobry widzowie, z tej strony Dziadzio Minecraft, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj robimy coś super fajnego, ponieważ dzisiaj, uwaga, uwaga widzowie moi kochani, będziemy co trzydzieści sekund dostawać zadanie, które musimy wykonać, inaczej zginiemy, także cel na dzisiejszy odcinek jest po prostu, no nie zginąć, jak się zginie, no to trudno. Pomysł na odcinek zaczerpnąłem sobie od Gotiego, także oczywiście również wpadacie do Gotiego, a ten cały datapack, ponieważ to jest datapack, stworzył Zeti, także oczywiście wpadajcie również do chłopaków, odwdzięczcie się im subikami i oczywiście łapeczkami w górę. Również mi możecie zostawić łapkę w górę, jeśli odcinek wam się oczywiście spodoba. No jeśli nie, no to nie zostawiacie łapki w górę, no to chodzi z łapką w górę, prawda? Także jeśli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę. Myślę, że fajnie było, jakbyście dobili tak z pięćset łapek w górę, a ja tutaj wchodzę już na świat i zobaczymy, czy będzie tutaj nam to działać. Ja tutaj dobrze, chyba wszystko nam powinno, powinno, dobra. Pierwsze co to pójdziemy oczywiście tutaj zbierać sobie. Aha, dobra, yy, no, no zaczynamy, zaczynamy, bo, bo coś się, bo coś się, coś się zacięło, bo wcześniej już jak to chciałem zrobić, no to, yy, no to wiecie widzowie, yy, wtedy to yy, dostałem zadanie, żeby zobaczyć, czy w ogóle to działają te zadania. No i działały i nie zrobiłem tego zadania i po prostu, yy, po prostu, no, wie, wie, wiecie o co chodzi. Dobra, wiecie co, ja sobie tu już wezmę tutaj pierwsze, yy, pierwsze takie rzeczy, zrobię sobie na pewno. Na pewno zrobię sobie tutaj takie rzeczy jak, jak crafting i po pierwsze co pewnie popłyniemy sobie do, do na przykład yy, tutaj tej takiej yy, wioseczki. Zobaczymy, co tutaj ciekawego. Oj, coś zostaje zadanie. Uwaga. Strać K P! Yy, dobra, zrobione. Yy, no to udało nam się zadanie całe szczęście zrobić. Dobra, co tutaj ciekawego mamy? Tutaj zobaczcie, jacy to są w ogóle brzydcy villagerzy. Oni wyglądają jak normalnie jacyś kosmici. Ale no, bardzo podoba mi się ten tekstur pack, ponieważ jest to tekstur pack yy, P B Craft, czy coś takiego. Kiedyś pamiętam, że Michał Dollercaster, kiedy nagrywał swoją serię z Seedem, no, również używał tego tekstur packa i tak mi sobie się przypomniało, że fajnie, fajnie mi się to oglądało. No i tak sobie myślę, że sobie w sumie go też mogę, e, mogę go sobie pobyć, go używać, także tego tekstur packa sobie używam. Nie wiem, co o nim sądzicie, jeśli wam się nie podoba, to napiszcie, to nie będę go, nie będę go wtedy już używać. No dobra, co my tutaj mamy? Tutaj mamy, aha, takie coś dziwnego. No dobra, y, mamy coś dziwnego, wiecie co widzowie? Ja bym chciał sobie ustawić tutaj już yy, spawn pointa. Spawn pointa, spawn pointa bym się chciał ustawić z tego powodu. Oj, zostało pięć sekund na jakieś zadanie. I co mam? Wykop kamień! No to dobra, to nie, to, to zginę, to zginę, nie ma szans, że dam radę. No nie no, ale cały czas mamy spawn pointa, ale nie udało się nasz challenge, także mamy już tutaj pierwsze, pierwsze zginięcie. Niestety się nie udało nam yy, tego zrobić. Wiecie co, to dobra, to ja wezmę sobie od razu, może wykopię ten kamień, chociaż kurczę, nie chciałbym kopać go od razu tutaj z tego, mm, z tych domeczków naszych. Dobra, wiecie co, ja tutaj pójdę i zerknę sobie tylko, czy tutaj czasem nie ma żadnego kamienia do wykopania. I tak, jak widzicie, w dzisiejszym odcinku jestem sam, także jeśli lubicie też takie odcinki, gdzie jestem po prostu samemu, No to oczywiście też możecie mi to napisać, zawsze będzie, będzie tam yy, więcej komentarzy do czytania, bo mało komentarzy piszecie, a dziadzio bardzo lubi czytać komentarze, także możecie napisać w komentarzu yy, mm, trzydzieści sekund, a dziadzio wam przypnie oczywiście serduszko. Dobra, to ja sobie teraz robię tutaj jeszcze patyczki, ponieważ zrobimy sobie ten lepszy kilof i będziemy... O, mam pięć sekund! Co mam zrobić pięć sekund? Uderz moba! Yy, gdzie jest jakiś mob? Halo! Tam jest... No nie, no zginąłem. No dobra, kurczę, to będzie... Powiem wam, widzowie, że to naprawdę nie jest takie łatwe, jak myślałem, ponieważ szczerze nie mam bladego pojęcia, jakie zadanie możemy tutaj dostać. Nie oglądałem tego odcinka u Gotiego, tylko zobaczyłem, że coś takiego nagrał i stwierdziłem, ale super pomysł i fajnie by było, jakby dziadzio też na swoim kanale coś takiego stworzył. Także Goti, dzięki, że w ogóle to znalazłeś, ale też dziękujemy Zetiemu za to, że po prostu takie, taką, takiego datapaka stworzył. Dobra, mamy pięć sekund, także coś musimy tutaj ciekawego pewnie zrobić. Uderz moba, dobra, dobra. Dobra, zadanie wykonane, udało mi się go y, uderzyć, także dobra, zniszczymy, albo nie, wiecie co? Y, wykopię sobie troszeczkę więcej tego kamienia. Wykopię sobie troszeczkę więcej tego kamienia, żeby mieć już na przykład na jakieś rzeczy typu... Mm, o, cześć kotku, to jest jakiś koteczek tam chodzi, żeby mieć troszeczkę więcej na takie rzeczy typu już na przykład siekierkę, czy, czy coś takiego na przykład. Dobra, to sobie wykopiemy, wykopiemy sobie tutaj ten, ten kamień, żeby mieć oczywiście go, no troszeczkę więcej, troszeczkę więcej, bo kamienia nigdy tutaj y, nie za dużo. Jak widać, to, to, to jest jakiś inny blok obok, to jest chyba andezyt, z czego co już dało mi się tutaj um, już, już, no, już wiecie, już sprawdzić. Dobra, to starczy nam czternaście kamienia. Wiecie co, jeszcze sobie tutaj troszeczkę może dokopiemy tego kamienia. Tak siedemnaście i będzie, będzie w porządku, dobra, bo tutaj pewnie będzie jakieś zadanie, którego nie będę mógł wykonać i zginę. Kucnij, a dobra, no to kucnąłem, no to to zadanie akurat było prościzna. Takie zadania mogę dostawać! Takie zadanie mogę dostawać. Czy to... A nie, myślałem, że posadziłem i od razu trawa zarosła. To by było w ogóle mm, superanckie. E, plusem wioseczki jest to, że tu jest bardzo dużo stogów siana. A stogi siana nam się oczywiście przydadzą do na przykład do zrobienia chlebków, a chlebki z siana no, pomogą nam w najedzeniu się. Także no, także tutaj yy, na pewno tutaj dostaniemy, dostaniemy troszeczkę chlebków. Zjem sobie tutaj te chlebki i cyk, dobra. No i mamy oczywiście tutaj bardzo dużo chlebków. Co tutaj dziadzio jeszcze może zrobić? Może sobie zrobić na pewno jakieś takie podstawowe rzeczy typu właśnie jakiś tutaj mieczor i jakiś tutaj na przykład siekierkę. Dobra, teraz dwa, trzy. Sobie na przykład... Oj, mam zadanie jakieś? Zadanie mam. Co będę miał? Popatrz się w górę, popatrzyłem się w górę, dobra. Dziadzio, łatwizna, łatwizna, weźmiemy ze sobą łóżko i pójdziemy dalej tutaj zwiedza, zwiedzać wioskę. Z racji, że tutaj nie byłem zbytnio, tutaj mamy jakiś dzwon, tutaj mamy farmera. Dzień dobry, pan, dzień dobry panie farmerze, co pan tutaj sprzedaje? Tutaj widzę, że mam całkiem dobry deal za, za te takie, o, to mi się może przydać. Całkiem dobry deal był za te takie rzeczy, o, przepraszam. Mam pięć sekund, co muszę zrobić?
Uwaga. Popatrzcie w górę, popatrzyłem się w górę, superancko. Udało nam się to zadanie, zadanie zrobić. Szukam kurczę kowala, bo kowal ma tutaj najlepsze zdecydowanie rzeczy. Tu mam jakieś świneczki. A tu jest takie jakby... A, tu mamy wodę. No kurczę, nie mogę znaleźć tego kowala niestety. Kowal ma zawsze najlepsze rzeczy w skrzynkach. Dlatego chciałem znaleźć tego... Ale mamy słodki... A, bo dobra, nie, nie jest jednak słodki. Zobaczyłem jego, jego buźkę taką minecraftową i jednak słodki nie byłeś. Słodki jednak tutaj nie był, ale to jest fajny ten kompostownik, on bardzo fajnie wygląda. Kurczę, wiecie co? Ja sobie pozbieram może tutaj te... Yy, o, marchewki mam jeszcze, nawet nie wiedziałem o tym. I chcę zobaczyć tylko, czy to się zapełnia tak normalnie. Zapełnia się! Ale super, ale super, zobaczymy tylko jak to, jak to tam dalej wygląda. O kurczę, ale super, dobra, mam pięć sekund na... Raz, dwa, trzy. Super, zadanie jest wykonane. Zadanie wykonałem, także superancko. No i chyba w tej wiosce nic tutaj bardziej, znaczy się, że nic więcej tutaj mm, być nie powinno. Dobra, tutaj byliśmy. Musimy pozostawić otwarte drzwi, tylko kurczę, ym, z tymi otwartymi drzwiami jest też tak, że no te villagersy, nie? Tutaj one mają... Yy, dobra, wróciłem. Co tutaj mamy? Aha, tu mamy tylko żareło. Mamy żareło i jakieś tam pióro. Dobra, te rzeczy mi są nieprzydatne. Nieprzydatne mi są też... Oj, dobra, tu mamy jakąś jaskinię. Gdzie to jest coś? Wow, mamy całą zbrojkę prawie, że. Także na pewno to wykorzystamy, na pewno to wykorzystamy. Tutaj mamy jakieś coś, ale to mi się raczej nie przyda. Tu mamy dużo tych... Nie no, superancko się składa. Mamy całką, całą zbroję, także... Także naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Czy coś tutaj jest ciekawego? Tu nic ciekawego nie ma. Dobra, dostajemy zaraz zadanie. Zobaczymy, co za zadanie dostaniemy. Strać K P! Yy, dobra. Raz, dwa, trzy. Nie! No bym prawie stracił to H P! O kurde, dobra, jesteśmy całe, całe szczęście bardzo blisko tego, e, no kurczę, całkiem blisko jesteśmy, ale no kurczę widzowie, prawie było, prawie było, za bardzo, za mało czasu miałem na to, żeby, żeby się tak wiecie, jakby, e, no, przygotować do tego stracenia H P. Dobra, mam pięć sekund i co teraz będę musiał zrobić, co? Wezmę sobie jakieś bloki w razie czego, żeby, nie wiem, strać H P, no właśnie, kurczę. Dobra, raz, dwa. Udało się chyba w ostatniej sekundzie mi się, ale się udało. Czy tutaj mam gdzieś te, te jakieś rzeczy, bo chyba gdzieś tutaj zginąłem. Kurczę, gdzie ja zginąłem? Dziadzio! Tam zginąłeś, dziadziulku, dobra. Dziadziulo tam zginął, także dziadziulo teraz bierze swoje temaski, żeby tutaj się nadal e, jakoś tam uzbroić. Cześć, świnko. Tutaj mam mieczor, tutaj mam łóżeczko. Tu mam chyba wszystko, co mi potrzebne. Brakuje mi butów. Halo, widzieliście? O, tam są moje budki. O, dobra. A nie, to nie budki, to nie budki. I co ja mam za zadanie teraz, co?
Kucnij, kucnąłem. No i jak, dziadzio, super jesteś, superancki. Tutaj chyba byliśmy, tutaj nic takiego nie ma. Także dobra, wiecie co widzowie, skoro mamy już takie temaski, to my powoli będziemy może już szli przetrwać pierwszą noc. Jak widzicie, nam tutaj noc powoli będzie zachodzić, także myślę, że pierwszą noc będziemy musieli sobie, yy, sobie tutaj przetrwać. Jeszcze pokickam sobie tutaj normalnie i poszukam jakichś ciekawych rzeczy. Tutaj mógłbym y, znaleźć. Dobra, widzę, że tutaj mam jakieś kurczaki. Także kurczaki sobie też postaram się zabić. Y, raz, dwa, trzy. Dobra, skakanie to nawet to jest bardzo proste, ale kurczę, ale kurczę, powiem wam, że fajnie byłoby zbudować jakąś pierwszą chałupkę. Wezmę sobie na pewno jakiś słonecznik, bo słoneczniki ładnie dosyć wyglądają. O, to jest bardzo ciekawe. Nie wiem, co to jest, nie mam bladego pojęcia, co to ma być, ale z-, myślę, że tutaj zrobimy sobie pierwszy domek. Kucnij, dobra, sobie dziadzio sobie kucnął. To będzie nasz pierwszy domeczek. Aha, czyli to jest drzewo. Czyli to jest drzewo. Wiecie co, jak my to zrobimy? Zrobimy to w ten sposób. Wezmę sobie to, wezmę sobie drzwiczki i te drzwiczki postawię sobie tu. Drzwiczki sobie postawiłem tu i teraz zrobię sobie normalnie e, schody. Schody sobie postawię tu i mam schody. I to będzie moja pierwsza chałupa. Wiecie co? To ja może jeszcze szybko sobie pójdę, albo dobra, wiecie co? Bo tutaj będę mógł sobie postawić łóżko jakieś. No tak średnio. Chyba że mógłbym... Nie mógłbym. Wiecie to? Oj kurczę, bo teraz będę miał zadanie jakieś. Użyj craftingu! Dobra, użyłem craftingu. Myślę, że zrobimy coś takiego sobie. Halo, łóżko? O! Dobra, straciłem łóżko, dobra, nieważne, bo ja już myślałem, że łóżko mi się gdzieś tam normalnie, yy, normalnie coś się stanęło i no, i, i no, i wiecie o co chodzi. Wiecie o co chodzi. Yy, dobra. To wiecie co? Ja może jeszcze, yy, ja może jeszcze pójdę i to właśnie po to drewno, bo chciałem, kurczę, wiecie co? Chciałem łóżko sobie postawić w domku, żebym miał jakieś tutaj łóżeczko w domku, w takim na przykład miejscu jak tu. A i mam łóżeczko w domku, no i super. Pójdę po pochodnie, bo wiecie, jak będzie bardzo ciemno, to potem nie będę nic kompletnie yy, widział, nie? Dobra. Mm, pójdziemy sobie właśnie to po jakąś tam yy, pochodnię. Myślę, że coś ciekawego powinniśmy tutaj znaleźć. Posadzę sobie oczywiście yy, drzewko, żeby rosło. Jak trzeba niszczyć drzewka, to trzeba drzewka również yy, posadzać, bo tak to, tak, tak, tak to ma działać. Dobra. O, mam pięć sekund, to zobaczymy, czy to uda nam się yy, to wykonać to zadanie. I uwaga, uwaga! Skraftuj patyki. No nie, no nie, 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 no dobra widzowie, kurczę belemole, no niestety nie udało się. Ale ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Z tej strony Dziadzio Minecraft był i zostawcie koniecznie suba i łapkę w górę, jeśli odcinek się wam spodobał. Oraz napiszcie jakiś ciekawy komentarz, to dziadzio z chęcią przeczyta. No, także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. W ogóle mam nadzieję, że wam się podoba ten taki e, daily, że, że codzienne filmy, bo mi się to nawet podoba, nawet jest w porządku, ale no.
Miłej szkółki wam życzę. O, mam jeszcze zadanie, ostatnie zrobimy, zrobimy jeszcze ostatnie zadanie. I do następnego razu, pa pa, pa pa! Dziadzio wykonał, pa pa!